Dobra, to lecimy z tym koksem. Słuchajcie, e, dzisiaj, e, dzisiaj będzie krótko i rzeczowo o sprawiedliwości rodziców wobec rodzeństwa, ale oczywiście, jak zwykle, nie tylko wobec rodzeństwa, bo naprawdę to niesprawiedliwe, on ma lepszą zabawkę, albo on dostał więcej, albo ty możesz, a my nie możemy. To się zdarza absolutnie chyba wszystkim rodzicom, nawet tym, którzy mają jedno dziecko, bo afera o sprawiedliwość to może być też wtedy na przykład, jak mówicie, że nie można już oglądać telewizji, bo jest za późno, a dziecko wam rzuca to niesprawiedliwe, bo wy oglądacie wieczorem telewizję. Nie? To też jest temat do sprawiedliwości. I słuchajcie, zrobimy sobie trochę od końca. To znaczy, to, na co warto zwrócić uwagę, będzie na początku, w sensie to prawidłowe działanie, a potem będą case studies, które sobie tutaj przygotowałam. Takie, wiecie, z życia wzięte. Ja czasem opowiadam taką bajkę o kompromisie. Jest też na YouTubie jeden taki filmik, w którym opowiadam tą bajkę, ale to jest bajka, która świetnie też pasuje do tego, jak należy postępować i jak nie należy postępować w temacie sprawiedliwości z dziećmi. Otóż powiem Wam ją szybciutko i krótko. Kłóciła się trójka chłopców o dynię. I każdy chciał mieć tę dynię. I tak się głośno kłócili, że przyszła mama, która miała już po kokardę tej kłótni i powiedziała, że ona ich sprawiedliwie podzieli tą dynią. Wzięła nóż, przecięła dynię na trzy równe części i każdemu dała po jednej trzeciej. W przekonaniu, że teraz każdy będzie zadowolony. Tymczasem okazało się, że jeden chłopiec potrzebował tylko miąższ na ciasto, drugi chłopiec chciał sobie wysuszyć pestki do skubania, a trzeci chłopiec chciał mieć tę twardą skorupę, żeby ją sobie wydrążyć na Halloween. No. To tak się ma e, temat z prawidłowym postępowaniem e, w kwestii sprawiedliwości. Nie porówno, tylko według potrzeb. Nie porówno, tylko według potrzeb. To jest podstawowa zasada w temacie bycia i niebycia sprawiedliwym rodzicem jednego lub wielu dzieci. I to jest, słuchajcie, taka wskazówka na przykład, kiedy się zastanawiacie albo frustrujecie, że z każdym dzieckiem powinniście spędzić tyle samo czasu, nie? Żeby każde jakby was miało porówno. Albo jak z jednym poszłam do kina, no to muszę znaleźć jeszcze tak z innym do kina, nie? I jeszcze mam trójkę dzieci, to jeszcze z jednym do kina, żeby było sprawiedliwie, żeby żadne nie było poszkodowane.
Albo jak jednemu kupiłam, nie wiem, bluzę, no to teraz temu drugiemu też powinnam kupić bluzę, no bo może mu będzie przykro. Albo będzie się domagał. Albo nawet jak się będzie domagał. Że nawet to dziecko jakby chce i żąda, nie? Żeby to było sprawiedliwe. Wcale nie. Jeżeli to nie jest kwestia potrzeb, wcale nie. Dajemy tyle i to, czego dzieci faktycznie potrzebują. A nie czego żądają, chcą, powołują się na sprawiedliwość albo na co my mamy wewnętrznie w środku takie parcie na sprawiedliwość. I odnosząc się do tych potrzeb, bierzcie poprawkę w takim razie jeszcze na to, na to, że tak, nie porówno, tylko według potrzeb. To, co porówno ma być pomiędzy dzieciakami rozdane, to wiecie co? To nasza relacja z nimi równa w takim stopniu zaangażowania i jakości. Ale nie, że to samo. Jeszcze y, przy tych case'ach y, będę o tym opowiadać, więc teraz tylko jakby chcę to zaznaczyć, że jakby nasze zaangażowanie w bycie z każdym dzieckiem powinno być czymś, co jakby rozdaje porówno, ale to w jaki sposób się to zaangażowanie będzie wygląd- będzie się realizować, w czym konkretnie, to naprawdę, no przecież to nawet na, wiecie, <laughs> na chłopski rozum. Inaczej będzie z trzylatkiem, inaczej z trzynastolatkiem, inaczej będę spędzała czas z moim małym dzieckiem, a inaczej z, z tym starszym. Byłoby absurdem żądanie, no, że jakby oczekiwanie nawet moje wewnętrzne, że, że będę to robić tak samo. I ostatnia taka wskazówka cenna. Jak myślicie o tym, że wasze dziecko czy dzieci mają zachciankę, czy, czy zachciewajkę, nie? Nasza, nasze bycie, nasza uważność, nasze zaspokajanie potrzeb dzieci nie polega na zaspokajaniu zachciewanek. Nie polega na tym. Ale też nie polega na tym, że jakby skwitujemy, że o, to jest właśnie taka, taka zachciewajka, tylko zachcianka jego i, i już, jakby należy to, nie wiem, zdusić w zarodku albo zignorować. Nie, niekoniecznie. Z mojego osobistego doświadczenia z Leroy Merlin. To nie jest reklama. Kiedy byliśmy tam z dziećmi, z mężem, nie? Dzieci były trochę młodsze. No i było jakieś tam wybieranie farb do odmalowywania ścian. I starszaki, a to tam pomagały, wiecie, zaopiniować kolor, a to sięgnęły wiaderko z tego z półki. No a młody, najmłodszy Franio siedział sobie w wózku, no bo, bo był najmłodszy. I jakby, no nie wiem, miał chyba ze trzy lata wtedy. Dojeżdżamy do kasy, a moje dziecko żąda, to najmłodsze, żeby mu kupić zestaw breloczków do kluczy.
Natychmiast. Ale wiecie, z, na maksa jakby rozdarcie. I ja sobie poczytywałam za mój e, taki rodzicielski sukces, że przy tych kasach mnie nie poniosło, że zachowałam spokój, że spokojnym, opanowanym i łagodnym tonem tłumaczyłam, że tego, tych breloczków nie kupimy. E, no i że się jakby zachowałam, nie uległam presji i, i, i w tym wszystkim byłam opanowana. A jak odeszliśmy od kasy i to moje dziecko wycierałam z tych łez, wiecie, z tego gila po prostu, to do mnie wtedy przyszło, słuchajcie, olśnienie. Że z jednej strony, no fajnie, że sobie tego pogratulowałam, ale to nie było meritum. To była po wierzchu zachcianka, ale w głębi potrzeba. Tylko że potrzeby ukryte za zachciankami, to się trzeba ich dokopać. To, to nie jest łatwo. Wiecie, jaka tam była potrzeba? Wpływu. Wpływu. On chciał mieć na coś wpływ. On chciał mieć jakiś wybór. On chciał móc zadecydować. On przed chwilą pół godziny musiał obserwować, jak jego starsze rodzeństwo podejmuje decyzję. Jest słuchane przez rodziców, pytane o zdanie. Sięga coś sobie jak z takich półek wysokich jak dorośli. A on nie. No to na sam koniec po prostu chwycił się brzytwy. Czegokolwiek, byleby móc. Ale to się trzeba było dokopać. I ja się w tym momencie, kiedy to się działo, to się już nie dokopałam. Dopiero później się dokopałam. No, także kochani, kiedy myślicie o sprawiedliwości pomiędzy dziećmi albo wobec jednego dziecka, to błagam, nie koncentrujcie się na tym, żeby było porówno. To totalnie nie o to chodzi. W ogóle takim myśleniem to my się potrafimy tak wmanewrować, to my sobie potrafimy zrobić taki kurde problem. Taki problem. Rodzice, którzy mają parcie na to, żeby wynagrodzić drugiemu dziecku, bo pierwsze coś ma, dostało, czy coś tam, no nie, i żeby, żeby jakby jemu coś dać, żeby mu przykro nie było, albo coś tam, chociaż nie ma ku temu żadnych, nie, nie chcę powiedzieć podstaw, ale jakby przesłanek, że ono powinno teraz, no nie, nie wiem, jeden dostał właśnie, tak jak mówiłam, bluzę nową, a no to drugi też, no bo żeby było sprawiedliwie, nie, czy tam jakąś inną rzecz, no bo tamtemu coś kupiłam. Przecież my sobie na własnej piersi hodujemy później takie teksty jak moje dziecko jest strasznie roszczeniowe. Bo jeśli wychowujesz dziecko do tego, że ono ma dostawać, to ono w końcu zacznie oczekiwać, że będzie dostawać, nie? A przypo- przypominam, że dzieci jak są coraz starsze, to są, to wiecie, coraz droższe te gadżety tam wskakują. I one coraz sprawniej mają swoje oczekiwania. Nie wmanewrujmy się w to. Bez sensu. Nie róbmy sobie tego. Każdemu dziecku należy się równe zaangażowanie w relacje z nami. Znaczy w relacje z rodzicem. Rodzica w te relacje.
Ale niekoniecznie takie, w takim samym, taki sam sposób realizowane. Jeśli tylko możesz, drogi rodzicu, to spróbuj dokopać się do y, tego, y, co jest pod zachciankami, jeśli widzisz zachcianki. No, to tyle w teorii. A teraz słuchajcie w praktyce. I spisałam sobie kilka takich, e, takich case'ów. Dobra, co sobie teraz opowiemy. Po pierwsze to tak. Kiedy dziecko krzyczy, to niesprawiedliwe. No krzyczy, czy tam wiecie, no mówi e, jakimś tam innym głosem. To niesprawiedliwe, on ma lepsze zabawki. To niesprawiedliwe, wy sobie możecie oglądać wieczorem telewizję, a ja nie. To niesprawiedliwe, że on ma swój pokój, a ja muszę być z bratem. To niesprawiedliwe, że do niego mogą przychodzić koledzy, a do mnie nie. To jest na przykład tekst mojego przedszkolaka, nie? Do którego, yy, który widzi, że do jego starszego rodzeństwa przychodzą rówieśnicy. To niesprawiedliwe, że... Yy, I dopowiedz sobie, co chcesz. Co my wtedy robimy? Logicznie tłumaczymy. I potem rodzice mówią tak, no przecież mu tłumaczymy mu wszyscy na spokojnie. Słuchajcie, no ja rozumiem, że my mamy taką potrzebę logicznego wytłumaczenia, tylko że dziecko, które jest rozżalone, to ono trochę nie jest w kontakcie z naszym logicznym tłumaczeniem. Ono jakby tego nie zrozumie teraz. Także możecie sobie odpuścić. Logiczne tłumaczenia. Znaczy, dobra, no pewnie, pewnie polecimy z autopilota i coś tam powiemy. Ale to proszę się tak jakby otrzeźwieć i, yy, i pamiętać, że, że to nie jest sposób. To, co możemy zrobić, to okazać zrozumienie. Nie? To zaakceptować uczucia. W ogóle jak zwykle, jak zwykle w większości tych wypadków przy sprawiedliwości, to będzie to, co powtarzam na szkole dla rodziców online, na szkole dla rodziców i wychowawców offline. Pomoc w trudnych emocjach. Pomaganie dziecku w poradzeniu sobie z trudnymi emocjami. Nie usunięcie tych trudnych emocji, nie usunięcie powodu wywołującego te emocje, ale pomoc w ich zniesieniu. To jest nasza najlepsza, najczęstsza, najwłaściwsza reakcja. Więc jak to niesprawiedliwe, nie skupiajcie się na logicznym wytłumaczeniu dziecku, że nie ma racji, albo że jest sprawiedliwie, albo że przecież robicie wszystko, co w waszej mocy, albo że zobacz, ty masz tyle samo, albo jak będziesz starszy, to będziesz mógł i tak dalej, i tak dalej. Pomoc dziecku w trudnych emocjach. Zrozumienie, zaakceptowanie tego, że ono tak to czuje.
Oraz nie parcie na to, żeby wyrównać. Jeśli nie ma przesłanek, jeśli nie ma powodu do kupowania, jeśli nie ma potrzeby do zaspokojenia, to nie. No, a teraz tak. Taki przykład. Jedno dziecko ma urodziny, a wszystkie dostają prezent, żeby im przykro nie było. Uff, powiem Wam, to jest coś, co mnie... To jest coś, co mnie bardzo porusza, <laughs> jak widzicie, nie? Jak ma się więcej niż jedno dziecko. Słuchajcie, jakby na czym polega to, że celebrujemy urodziny dziecka? No na tym, że ono tego dnia jest jakoś wyjątkowe. A często jest takie coś, taki przymus albo w nas, albo w babciach, wujkach, dziadkach, yy, ciociach, nie? No żeby nie było przykro tym innym, to, to, to im też jakiś prezent. Albo na przykład wspólne dmuchanie świeczek. Jeżeli jubilat się na to zgadza, super. Ale jubilat może chcieć naprawdę zdmuchnąć swoje świeczki z torta i być tą jedną wyjątkową osobą, która ma dzisiaj święto. Można pomóc dzieciom poradzić sobie z tym inaczej. Naprawdę. Można. Można z nimi rozmawiać o tym, że bardzo by pewnie chciały mieć dzisiaj urodziny. Oczywiście, jeżeli one jakoś, wiecie, pokazują, że, no, że, yy, że zazdroszczą, że, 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 że to jest dla nich problem, że im to ciężko zaakceptować. Ja mam dzieci ze stycznia, kwietnia i z czerwca, więc notorycznie jakby któreś, znaczy notorycznie, no, któreś ma urodziny, a któreś nie ma. No, rozmawiamy. Załatwiamy też tę sprawę w taki sposób, pomagam im w taki sposób, że zaspokajamy potrzeby wyobraźni. To jest też taka fajna metoda, nie? Ja to robię tak, że rozmawiam z tym dzieckiem, które nie ma urodzin, o tym, jak ono sobie wyobraża swoje idealne urodziny. Jakby chciało mieć udekorowany pokój, jakby chciało, żeby wyglądały, no, żeby wyglądał tort, czy jak co by chciało dostać. I przeżywa to sobie mocno i wierzcie mi, naprawdę sobie to mocno przeżywa, bo jak dzieci były młodsze, to my żeśmy przerabiali po prostu wizję urodzin na wyprzódki. W, w sytuacjach zupełnie nieoczekiwanych, bo to im sprawiało taką przyjemność. Więc można, nie trzeba kupować tego prezentu. Naprawdę nie trzeba. Nie trzeba wydawać tyle samo pieniędzy na każde dziecko. Jeżeli się okazuje, że twoją córkę najbardziej na świecie uszczęśliwi zestaw gumek i spinek za dziesięć złotych, a ty już kupiłaś samochód temu drugiemu swojemu dziecku za dwadzieścia pięć, to naprawdę nie musisz szukać czegoś za piętnaście. Chyba że też chcesz nauczyć dziecko sprawdzania, nie wiem, paragonów od prezentu. No jakby, wiecie, to my uczymy dzieci, że cena się liczy.
Póki nie pójdą do szkoły, nie usłyszą tam od rówieśników w którymś momencie, ale jeżeli ich wychowamy do tego, że cena to jest jakby sprawa drugorzędna, to one też będą miały w sobie takie, taką postawę. Może też będą umiały jakby stanąć w, w tej obronie. A nie się będą zastanawiały, czy, nie wiem, ich dżinsy kosztowały tyle samo, co dżinsy kolegi z klasy. Nie trzeba wydać tyle samo pieniędzy na prezenty dla dzieci. Trzeba pomyśleć o tym, co rzeczywiście zaspokoi ich potrzeby, sprawi im przyjemność. To mogą być zupełnie ceny rozbieżne. Ja mówię wszystko to Wam z różnych swoich doświadczeń. To nie jest wyssane z palca. No dobra, ty masz nową bluzkę, to brat albo siostra też musi mieć. Jak macie kupę pieniędzy i nie macie co z nimi zrobić, to możecie mi przelać na Bajka Fitu <laughs> Aga Rogala. Albo jakiś przelewik. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście, ale naprawdę nie musimy wydawać pieniędzy więcej, jeżeli nie ma realnie takiej potrzeby, jeżeli tylko jedno wasze dziecko potrzebuje czegoś nowego z odzieży, czy nie wiem, z wyposażenia, nie? Jak kupuję na pierwszego września jednemu dziecku torni, nie wiem, plecak, to naprawdę nie muszę dla sprawiedliwości kupić nowego też temu drugiemu, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Czy jeśli jakby to jest, miało być tylko dlatego, żeby było porówno. Nie, nie. O takiej babci też słyszałam, która, e, która kupiła jednemu wnukowi, to jest przykład takiej dziew- dziewczyna taka podawała na zajęciach, kupiła jednemu wnukowi, e, wiecie, koszulkę z nadrukiem ulubionego bohatera, tego dziecka. No i miała jeszcze drugiego wnuka, brata tego. I jemu też kupiła taką bluzkę. Też z tym bohaterem, chociaż to nie był jego bohater. To był bohater tylko tamtego wnuczka. No ale żeby było sprawiedliwie, żeby tamtemu nie było przykro, to też dostał. No to są takie absurdy. Nie? To są absurdy, autentycznie. Nieporówno, według potrzeb. Nieporówno, według potrzeb. Hmm? E, dobrze, co jeszcze? A, o tak, to też jeszcze jest czyjaś historia, słuchajcie, e, zasłyszana. Jak mama powiedziała tak, a tak, to było na, w ogóle na szkoleniu, e, na realizatora szkoły dla rodziców i wychowawców i to opowiedziała jedna dziewczyna, która uczestniczyła w tym szkoleniu, mówi, kurde, taki wiecie, facepalm totalny, to ja teraz rozumiem. Ona opowiedziała historię, gdy jej e, dzieci dostały od niej jakieś e, słodycze, nie pamiętam tam, kinder niespodzianki powiedzmy, nie? Kupiła każdemu dziecku te kinder niespodzianki. I jedno dziecko okazało niezadowolenie. I co pomyślała sobie o tem, o tym dziecku mama?
No naprawdę, co za niewdzięcznik. Co za niewdzięcznik. No tylko jedno to jest nie podziękować i to jest brak kultury ewentualnie, no nie? Trzeba do tego wychować. Ale drugie to jest hello. Dajesz porówno każdemu, licząc, licząc na mm, efekt, nie wiem, równego zadowolenia, ale to może nie być ulubiona rzecz dziecka, nie wiem, upragniona. On może, ona może nie lubiła Kinder Niespodzianek, tylko w ogóle nie lubiła czekolady, no nie wiem. Coś tam musiało być, że ona tego akurat nie. Albo myślała sobie o czymś innym. Oczekiwała czegoś innego. Jak nie spytamy, nie dojdziemy do potrzeb, to nie będziemy wiedzieć. No, krótka piłka. Patrzę. A Lulu, a jak babcia ewidentnie obdarowuje jedno dziecko, a drugie nie? Jak to wytłumaczyć dziecku? No, pomoc w trudnych emocjach. Z babcią też by trzeba było pogadać, bo to jednak dorosła osoba. Ale to jest pomoc w trudnych emocjach. Nazwij, co dziecko przeżywa. Możesz mm, na przykład pogadać z tym, jakby chciała, chciało, czy jak się, jak się czuje, to po pierwsze, jak się czuje, daj mu prawo do tego, nie? Może możesz z nim pogadać na przykład, nie wiem, w jakim wieku jest to dziecko. Jakby ono było taką idealną babcią dla kilku wnuczków, to jakby się zachowywało i, i, i jakie wtedy będzie. Może, może w trochę w tą stronę pójść. Wiel, bardzo jest mi przykro, wiem, że są takie sytuacje. No i wiecie jeszcze co? On powinien mieć karę. Kiedy dzieci domagają się jeszcze takiej sprawiedliwości. Mamo, a on zrobił, czy tam tato, on zrobił to i to, powinien mieć karę. Ja teraz nie oceniam, nie będziemy się na tym skupiać, czy kary są ok, czy nie są ok. Dzieci czasem nawet mówią, używają słowa kara, jeżeli my się staramy tych kar nie stosować, a one po prostu no, słyszą te słowa też w przedszkolu, czy rozumieją pod tym, pod tym słowem też pewne jakby rodzaj konsekwencji. A on powinien mieć karę. I my jesteśmy trochę w takim, w takiej trudnej sytuacji, nie? Nie wiem, bo może widzimy szerszy obrazek, bo wiemy, jaki był background tej, tej sytuacji, albo nie chcemy być po prostu pod dyktando. No więc jeżeli nie chcemy być w takiej sytuacji, w której dziecko e, nami trochę zarządza tym naszym zachowaniem, to co możemy powiedzieć, mm, to po prostu słyszę, co mówisz, ja się zajmę tą sprawą. Dobrze, jako rodzic. I już. I już. I nawet jak dziecko będzie miało jakieś pretensje, słuchajcie, wy wiecie, o co chodzi, tak? Sprawiedliwie to nie znaczy porówno. Sprawiedliwie to znaczy każdemu według potrzeb. Według potrzeb e, takich rzeczywiście fizycznych, zaistniałych, według potrzeb tego, co na, na pewno na, na, naprawdę to dziecko cieszy, czy sprawia mu satysfakcję czy przyjemność. Jak one lubią spędzać z Wami czas? Jeżeli myślimy o takim poczuciu sprawiedliwości, żeby być no jakby dla każdego dziecka dostępnym i być w relacji. Czego, co najbardziej lubi Wasz maluch, a co bar- najbardziej lubi Wasz starszak? No ja mam trzy, pięciolatka, jedenastolatkę i dwunasto, trzynastolatka. No i jest różnica. Z młodym dzisiaj był berek, nie? I, i wchowanego. A ze starszym będzie jakiś kawałek rozmowy, jak do niego zajrzę wieczorem do pokoju. A z córką było z kolei skupienie się całkowicie na niej, kiedy chciała, żeby przysiąść z nią do lekcji. Akurat dzisiaj tak. Jedno potrzebuje rozmowy, drugie potrzebuje wspólnej zabawy, a trzecie, na przykład ten najstarsze, nie? Żeby wejść do niego do pokoju w ogóle. Żeby nie dać się wypchnąć. A Lulu, córka sześć lat, gry planszówki. Syn, autka i książki o traktorach. A no właśnie, no i widzicie, jaka jest różnica? I przecież nie będziemy zmuszać syna do, do planszówek albo córki do autek. No, to jest najprostsza, najprostsza kwestia. Zobaczymy teraz księgowa reanimacja. Każde co innego. Jedno na rysowaniu, drugie na oglądaniu bajek, trzecie na rowerze. No, otóż to. Otóż to. I jak jesteś czujnym rodzicem i obserwujesz, to możesz na te wszystkie potrzeby odpowiedzieć. Mało tego, słuchajcie, to nie jest coś takiego, a kurczę, z nią grałam w planszówki pół godziny, to teraz muszę na ten rower na pół godziny, nie? Czasem się da, czasem się nie da, czasem w ogóle nie o to chodzi. Czasem może być wartościowa rozmowa, która trwa piętnaście minut i nie trzeba jej przeciągać na siłę, żeby trwała tyle samo, co zabawa z tym młodszym. No, no właśnie. No właśnie. Czyli różnie. I na tym cały wic polega. Że my się musimy zastanowić, na ile jeszcze ta sprawiedliwość to w ogóle jest nasze parcie, a nie naszych dzieci. Ja zaznaczę na w, w tej przerwie, że widzimy się za tydzień z osobami, które bardzo by chciały podszkolić się z reagowania na kłótnie i bójki w rodzeństwie, czy w ogóle pomiędzy dziećmi. To będzie Zoom. Link do zapisu do tego Zooma jest w moim bio aga rogala kropka p l i wtedy jak się zapiszecie, przyleci do Was cała instrukcja i link do Zooma. A Lulu, no dobrze, ale jak córka najchętniej chciałaby, żebym była z nią kilka godzin, a synkowi chwilkę. No ale ona by chciała. A ty musisz zobaczyć, czego potrzebuje. No nie urodzimy sobie dodatkowych ośmiu godzin w dobie, musimy jakoś to, tą dobę, ten czas podzielić. Zobacz, czego najbardziej potrzebuje. I jak ci będzie zarzucała niesprawiedliwość, że z synkiem byłaś dłużej, a ty widzisz, że to nie o to chodzi, nie tak i że jakby nie masz sobie tutaj do zarzucenia, to się uszanuj uczucia.
Zaakceptuj. Widzę, że chciałabyś jeszcze dłużej. No tak, no przykro. Nie musisz tutaj wyrównywać wszystkiego. Tetami. Jak wytłumaczyć pięciolatkowi, że młodszy brat dziewięć miesięcy potrzebuje uwagi? Nie wytłumaczysz mu. Nie próbuj mu tłumaczyć logicznie. Pomóż mu radzić sobie z trudnymi emocjami. Zapraszam do poprzedniego live'a, do nagrania live'a o zazdrości pomiędzy dziećmi. Będzie też na YouTubie, będą dodatkowe fragmenty. Tam sporo będzie o tym. Właśnie nawet o tym, że no kurczę, trzymasz na rękach tego malucha, a starsze dziecko się domaga twojej uwagi i też bycia, yy, i też bycia tak samo hołubionym. A ty niestety nie masz dodatkowej pary rąk. A Lulu, to jest niesprawiedliwe, że z nimi jestem cały dzień, a ona w przedszkolu i po przedszkolu jest jej pewnie smutno albo coś. Tak! Pomóż jej radzić sobie z trudnymi emocjami. Opisz uczucia. Zaakceptuj. Słuchaj uważnie. Pomóż może zaspokoić wyobraźni. Co byśmy robiły, co byś chciała, na, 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 na. Spróbujcie zaplanować, co możecie zrobić tylko we dwie, jak ona wróci. Może się da, tak, może się da piętnaście dwadzieścia minut wygospodarować, żebyście były tylko we dwie. Miałam taką mamę też na konsultacji takich, z takim, z taką sytuacją. No właśnie, jak się dokopać do tego, co ukryte? O, kochana, nie mamy teraz tego czasu na live. Ale zrobimy to. Zresztą to się tam mm, wszędzie przemyka. To jest moja zasada cappuccino, nie? Potrzeby, emocje, zachowanie. No to wymaga praktyki rzeczywiście, stosowania po prostu. Zazdrość mojej trzynastolatki o czas spędzany z sześcioletnim bratem i zarzut, że jest faworyzowany i jest ulubionym dzieckiem. Proszę wrócić, Kasiu, do poprzedniego live'a o zazdrości pomiędzy dziećmi. Pomoc w radzeniu sobie z trudnymi emocjami. No, nie, jakby nie chodzi o to, żebyśmy przenosili góry albo usuwali e, przyczyny trudnych emocji. Tylko pomogli no, tej trzynastolatce sobie radzić z sześcioletnim bratem. Przy czym, jeżeli twoja trzynastolatka jakby jakoś ci pokazuje, że jest zazdrosna o sześciolatka, to znaczy, że ona jeszcze ci pokazuje, że ona chce z tobą spędzać czas, jesteś dla niej ważna, stara, carpe diem. Carpe diem, bo to znaczy, że twoja, twoja trzynastolatka naprawdę wysyła ci przepiękne sygnały, że jesteście w relacji. A są tacy rodzice, którzy już o to muszą walczyć z trzynastoletnim dzieckiem. Znaczy w sensie yy, walczyć o swoje trzynastoletnie dziecko. Także w sumie to, <clears throat> to super, że tak masz.
To teraz tylko się trochę skupić na jej emocjach i na czymś do, do robienia z nią. To słuchajcie, widzę się z Wami zapisanymi na Zooma już za tydzień. Wszystkie fragmenty, nagrania, całości, kawałki. Będę Was tutaj zalewać tym na YouTubie, Instagramie i Facebooku, żeby Was nie ominęło. Ok? No i widzimy się przy następnej okazji. Dobrego kwietnia, dobrej końcówki kwietnia Państwu życzę. Trzymajcie się. Pa, pa.